Jestem w Amalfi.
Bo moja mama to po prostu jest wiksiara. Nie wolno pić alkoholu, pamiętajcie o tym. Czego się nie robi dla miłości.
Nie uwierzycie, co zrobiłam.
Jedziemy w góry.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w takim kilkudniowym vlogu i na dzień dobry powiem Wam, że nie uwierzycie, co zrobiłam. A mianowicie, słuchajcie, prawie wyszłam na gaciach i staniku do pracy. <laughs> Haha, no nie, nie wiem, po prostu tą sukienkę, którą tutaj mam, kupiłam ją w Lidlu w sobotę i od razu ją wyprałam. I to jest sukienka w cytryny. Ona chyba się nawet nazywa Amalfi, więc jestem w Amalfi i powiem Wam szczerze, że po prostu jest przefantastyczna. To jest sto procent wiskoza. Ona jest taka, może jest taka trochę yy, jakby a la fartuszek, ale mi ona się bardzo podoba. Jest długa. Ona sięga mi tak do połowy łydki. Yy, I słuchajcie, kosztowała dwadzieścia trzy złote, czy jakoś tak, nie pamiętam dokładnie. Teraz jadę jeszcze do bankomatu, żeby wybrać kasę. No i zaczynamy kolejny tydzień. Ten tydzień będzie bardzo krótki z tego względu, że piątek mamy wolny, nie idziemy do pracy. Dla mnie to jest akurat na minus, ponieważ musiałam zmarnować dzień wolny, a ten dzień wolny mogłabym przeznaczyć na coś innego, na jakiś inny wyjazd czy coś, no ale niestety wyszło jak wyszło, więc co zrobisz? Jak nic nie zrobisz, nie? Odzywam się do Was po robocie.
Siemano, jest już godzina szesnasta, ja jestem w domu. Zobaczcie, jakiego mam wielkiego kabaczka, jak to mówi stary. I będę tutaj przygotowywać, chociaż widzę, że Bartek zamoczył ciecierzycę, więc nie wiem. W każdym razie ja zrobię tam z tego przepisu jakiś taki omlet w piekarniku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, i proszę bardzo, mamy taki tutaj omlecik y, zrobiony, gotowy, trochę przyprawiony. O! Po obiedzie czas na szybki spacer, z tego względu, że słuchajcie, w tym roku bardzo mało spacerowałam tutaj w domu. Nadrobiłam trochę w Świnoujściu, to nie powiem, że nie, ale jako tako w domu tutaj to spacerowałam bardzo mało, przez co nie jestem zadowolona. Ale teraz stwierdziłam, że nie ma to tamto. W tym tygodniu trochę się ruszam. Po pierwsze dlatego, że w przyszłym miesiącu jedziemy w góry.
Ja i góry to są dwie sprzeczności, więc nie wiem, jak sobie z tym poradzę i jak w ogóle dam radę, bo ja człowiekiem gór nie jestem i pewnie nie będę, ale czego się nie robi dla miłości. Ale nie dopowiedziałam w sumie, w jakim celu ja idę, <laughs> bo to jest bardzo zabawne. Słuchajcie, w sobotę byliśmy na imprezce integracyjnej. Było bardzo fajnie, przyjemnie, sielski klimat, spokój. A w środę mamy kolejną imprezę. I po prostu, wiecie, ach, te imprezy to mnie wykończą. <laughs> No. Nie wolno pić alkoholu, pamiętajcie o tym. No dobra. Nie tak źle, słuchajcie. Trochę się przeszłam. Spoko. A tu są moje piękne słoneczniki. Kocham słoneczniki, naprawdę. Basenik niestety samotny. Tutaj jest woda po prostu deszczowa, więc wiecie, normalnie jest akurat... O!
Jestem, słuchajcie, teraz w Iławie, bo przyjechałam po moją mamę. Bo moja mama to po prostu jest wiksiara, słuchaj. Nie wiem, czemu mnie rozłączyło. W każdym razie mama jest wiksiarą. Tydzień czasu balowała. <laughs> No, była na jakiejś imprezie i balowała tydzień czasu. Także spoko, no dobrze, niech kobieta się bawi. A co, co, co zostało tak naprawdę seniorom, nie? Ma siłę, energię, całe szczęście, w pełni zdrowa praktycznie, więc czemu miałaby nie korzystać? No, teraz się zastanawiam właśnie, o której przyja- przyjedzie do końca, bo już całe razy zgłupiałam, czy ona przyjedzie piętnaście po, czy dwadzieścia po, czy jeszcze później. Nie mam pojęcia, w każdym razie zaraz pójdę zobaczyć. Ale teraz, słuchajcie, chciałabym wam powiedzieć o tym, że... Yy, co chciałam powiedzieć? Że w sobotę byłam w Lubawie, w Tedim i w Tedim już są świąteczne ozdoby, słuchajcie. Ale yy, tak, ja też kupiłam już kilka rzeczy świątecznych, ponieważ robiłam zamówienie na Timu temu i po prostu mówię, kurde, mówię, w sumie zrobię to jakieś tam takie y, trzy pierdołki kupiłam. Trzy czy cztery pierdołki. Cztery. I mówię, bo nie wiem, czy będę robiła zamówienie, ale okazało się, że robiłam zamówienie, czekam na nie. <laughs> I też tam, to tam, tam też coś świątecznego będzie, ale takie... A, chyba domówiłam te łyżki. Jak dostanę te, te, no to wam pokażę. Czy tam na, albo na Instastory, albo na TikToku, albo gdziekolwiek tam jakoś, jakoś to wam pokażę pewnie. E, ogólnie to zapraszam was na TikToka. Bardzo prężnie teraz tam działam? Nie, prężnie nie. Po prostu jakoś tak się wbijam w algorytm. Zdecydowanie. A na Instagramie totalnie spadam z algorytmu, także żenada.
Dzień dobry, we wtorek. Słuchajcie, ja już jestem gotowa. Dzisiaj czarna stylówka. <laughs> Więc tak, no mi co? Pozostaje mi nic innego, jak ruszyć po prostu do roboty. Niestety, trzeba. A tak jeszcze Wam pokażę, słuchajcie, że założyłam sobie taki słoiczek z napisem savings, no więc zobaczymy. I tutaj będę wrzucać złotówki i dwójki. Mam nadzieję, że uda mi się go zapełnić. Zobaczymy.
Nie wiem, czy ja to mówiłam tutaj na vlogu, czy mówiłam to na Instagramie. Wczoraj byłam na tym spacerze. No i bo już mi się kręci. I powiem Wam tak, że naprawdę yy, to są jedne z gorszych wakacji, jakie miałam od dziesięciu lat. I no nie, po prostu dlatego też w przyszłym roku trzeba to odbić i po prostu trzeba zapierdzielać. A jeżeli macie jakiś pomysł na dodatkowy zarobek, to byłabym wdzięczna za jakieś pomysły, bo mm, po prostu, znaczy wiecie, ja akurat e, powiem Wam tak, że dla mnie pieniądze nie są najważniejsze. Naprawdę. Oczywiście dzięki pieniążkom e, możemy iść do lekarzy, którzy, do których e, normalnie się nie dostaniemy na kasę chorych, to po pierwsze. E, możemy sobie wyjechać i tak dalej. No i przede wszystkim e, no, musimy opłaty robić i w ogóle. Ale e, ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jest absolutnie niefajny. To nie jest fajny rok. Miało być inaczej, a wyszło jak zwykle. Musiałam wrócić do pracy na etat, co dla mnie nie jest korzystne. Dla mnie powiedziałabym, że to jest bardzo niekorzystne i mam te okulary krzywe i mnie denerwują. Dla mnie to jest bardzo niekorzystne. Na tyle niekorzystne, że ja już pracując dwa miesiące mam serdecznie, serdecznie dość i zaczyna mi się to samo, co miałam w mojej poprzedniej pracy. Jednakże tutaj pod tym kątem akurat jest lepiej, w tym sensie, że nie ma mobbingu i nie ma aż takiej presji czasu, więc to jest na duży plus. I jeżeli ktoś z Was zna sprawdzone metody
Jakiejś dodatkowej pracy, którą można wykonywać zdalnie, nie żadne jakieś tam wypełnianie ankiet, no nie oszukujmy się, ankietę się wypełnia po dwadzieścia minut i się dostaje dwadzieścia groszy albo złotówkę, więc wiecie, no to, to nie jest na mój czas, to nie chodzi o to też, żeby zarobić oczywiście w ciągu godziny miliony, nie, bo ja bym chciała sobie po prostu dorobić tak dodatkowo jeszcze gdzieś około tysiąca złotych miesięcznie, ale ja nie mam pomysłu. W takim grajdołku, w jakim my mieszkamy, no to ciężko o to. Dlatego też zostaje jakaś tam zdalna e, fucha, ale nie mam pojęcia, gdzie szukać, bo po prostu pełno naciągaczy wszędzie gdzieś jest, albo jakieś po prostu pierdoły, ankiety i nie ankiety, a mnie to po prostu nie bawi. Pach. No. I to chyba tyle słowem wstępu we wtorek. Dzisiaj jakieś ambitne plany? Niekoniecznie, nie mam dzisiaj jakichś ambitnych planów. Ten tydzień jest taki, bym powiedziała, trochę chill, bo y, ja powtarzam to sobie, powtarzam to również innym, że y, odpoczynek i zdrowie jest najważniejsze. Ja o swoje zdrowie może jakoś super dobrze nie dbam i jestem tego w pełni świadoma, ale jeżeli nie będę odpoczywać, to w ogóle moje zdrowie siądzie tak, że masakra. A zbliża się niestety jesień i zima, co dla mnie wiąże się z tym, że ten stan depresyjny niestety wejdzie i niestety, ale przez to, że te wakacje są takie ciulowe, no to już teraz łapię te stany. I wiecie, to nie jest nic przyjemnego i, i tu kolejna rzecz, widzicie, gdyby mi nie było szkoda pieniędzy na y, psychologa, to bym chodziła do psychologa, ale wiadomo, to są bardzo drogie y, sesje. No a oczywiście na N F Z, no to wiecie, no ja nie mogę na N F Z chodzić o godzinie dziewiątej czy dziesiątej rano, bo to się po prostu mija z celem. Tak, dobra, to widzimy się po pracy. Dzisiaj w pracy słuchać będę R M F osiemdziesiąte lata. A jak?
Pozwolić byłemu chłopakowi spać u siebie? Jasne, że przegina.
Ale słuchajcie, przyjemnie grzeje, bardzo cieplutko. A się obawiałam, że będzie mi za chłodno, a jest mi za gorąco, mam ubrane kolarki. I słuchajcie, ostatnio widziałam właśnie taki wpis na Instagramie odnośnie kolarek, że kolarki nadają się tylko i wyłącznie na jazdę na rowerze i do niczego innego. Yy, Ja uważam, że to jest świetna sprawa. Bardzo dobre są na wakacje, na lato, na upał. Sprawdzają mi się idealnie.
No pokaż, jak grasz. No pokaż. <laughs> No. W robocie. Ała! Gabrynia, chcesz coś czy nie? Coś mam. Zostań. Chcesz? No pewnie, że będziesz chciała, nie? Poczekajcie.
A walizkę to masz do robienia zdjęć czy na wyjazd?
Yy, walizka? No to taka jest wyjazdowa, nie? Dzień dobry w środę, witajcie. Koszmarny poranek, bardzo zły. Jestem bardzo niewyspana. Koszmarnie niewyspana, słuchajcie, oczy mnie szczypią. I po prostu, o Jezu, katastrofa. Powiem wam szczerze, że <laughs> nie, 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 po prostu szkoda strzępić sobie języka. Z takich pozytywnych rzeczy to jest to, że wczoraj zrobiłam spory spacer pięć i pół kilometra. Tylko buty, które chodziłam, są niezbyt do bieg, do chodzenia, one są bardziej do ćwiczeń, do, może do biegania, nie wiem, biegać w nich nie biegałam i pewnie biegać nie będę. Ale... O fuck! Chłopie, ale żeś przydymił. O kurde, jaki szalony. My god. No, mm, więc zrobiłam pięć i pół kilometra i dostaliśmy sok z czarnego bzu w netto. Także spoko, dobrze, że był, fajnie. Także dzisiaj mamy małą imprezkę numer dwa w ciągu kilku dni. No i w sumie to będzie ostatnia imprezka w tym sezonie tak naprawdę. Ale powiem Wam też szczerze, że nie wiem, jak długo wytrzymam dzisiaj, bo jestem, naprawdę jestem konkretnie zmęczona. A jeszcze, ech, dobra, szkoda słów. Ja nie mogę się denerwować, ja się nie mogę stresować. Dobra, nieważne. W każdym razie to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego krótkiego vloga. Dużo pogadałam sobie, bo długo nie gadałam. Także wiecie, no, pogadałam sobie trochę. Zrobimy też sobie jakiś, jakiegoś krótkiego vloga z naszego pobytu nad jeziorem, bo w piątek po południu ruszamy nad jezioro, mamy domek. Mamy domek cały tydzień, ale że oczywiście cały tydzień tam nie będziemy, no bo e, ja pracuję i Bartek też pracuje, ale będziemy weekend, także super. No dobra, no to co, widzimy się w następnym vlogu. Do zobaczenia. Cześć. Trzymajcie kciuki, abym dzisiaj nie dostała z pracy.